Cześć, z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na rewelacyjny czekoladowy mus. I tylko dwa składniki. Zaczynamy ten banalny przepis, wystarczy czekolada, wrzątek i mikser. Całość dokładnie miksujemy. Tylko uwaga, bo strasznie chlapie albo głęboka miska, albo taki blender jak ja. Już z miksera zrezygnowałam i użyłam blendera. Tylko uwaga, dosyć długo to blendujemy, miksujemy, żeby powstały pęcherzyki powietrza, aby nasz mus był po prostu puszysty. Wkładamy do lodówki i wyciągamy przepyszny czekoladowy mus. Ja włożyłam chyba nawet na niecałą godzinę. Jak widzicie, przepis jest naprawdę banalnie prosty. Ja Wam życzę smacznego. Do następnego, czekam na łapki w górę. No i oczywiście zapraszam Was na mój profil na Instagramie Babanaketo i od niedawna Mazografia. Pa!